Witam drogie panie, drogie panie minister, panie posłanki, wszystkich tutaj obecnych, nade wszystko drogie panie, które przybyłyście tutaj z różnych zakątków Wielkopolski. To naprawdę wyjątkowa okoliczność dla mnie. Wspaniałe spotkanie. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja bardzo wyraźnie widzę wokół, jak Polki biorą sprawy w swoje własne ręce. Biorą sprawy we własne ręce, zajmują się najróżniejszymi rzeczami. Polka, wyjątkowa Europejka, ale też dla mnie Polka jest synonimem przedsiębiorczości. Gratuluję wszystkim kobietom, które na najróżniejszych odcinkach frontu, frontu zawodowego, domowego, kariery zawodowej, godzenia work-life balance, tego, co dzisiaj jest tak trudne i tak modne zarazem. Staracie się, drogie panie, zawsze wypracować to, co najlepsze, to, co najpiękniejsze, to, co najważniejsze. Dla was, wasz rozwój zawodowy, waszych bliskich, to wspaniałe, wspaniałe osiągnięcie. Bardzo serdecznie za to dziękuję. Kiedyś, kiedyś mężczyźni często mówili panie przodem, chcąc w ten sposób pokazać i powiedzieć, że ustępują kobietom, prawda? Ja myślę, że dzisiaj bardzo często kobiety lepiej sobie radzą niż mężczyźni i mężczyźni często nie mogą nadążyć za kobietami, nie mogą za-, nadążyć za paniami. I to jest chyba znak czasu. Kiedy mówię, że Polki sobie radzą coraz lepiej, to naprawdę wokół to nie tylko widać, nie tylko doskonale widać to w różnych danych, ale także widać to na rynku pracy, widać to we wszystkich działaniach związanych z przedsiębiorczością, z dbałością o kulturę, o rodzinę, także o sprawy społeczne i o sprawy polityczne. I to jest naprawdę wielkie dzieło. Na początek chcę, żeby nie być gołosłownym, podbudować to kilkoma danymi, które z ostatnich kilku lat pochodzą, a więc na pewno świadczą o pewnym trendzie, pewnych zmianach. Zmianach na pewno na dobre, na lepsze. Najpierw taki wskaźnik, ile jest pań w zarządach spółek giełdowych. Cały czas za mało. To jest dwadzieścia cztery procent dzisiaj. Ale jeszcze osiem dziesięć lat temu to było dwanaście procent. Drogie panie, w takim tempie za dziesięć lat to będzie prawie połowa, a przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to szybciej się stało, żeby to szybciej nastąpiło. Tego wam życzę, naprawdę jak najwięcej pań we wszystkich zarządach.
Ale także panie na rynku pracy. Pamiętam to narzekanie, szanowni państwo, na to, że i to było takie narzekanie głośne jeszcze pięć lat temu, siedem lat temu, kiedy ogłaszaliśmy nasze programy społeczne. Ja nie będę tutaj wchodził w politykę, ale było takie narzekanie, że polityka społeczna wdrażana przez nasz rząd doprowadzi do spadku udziału kobiet na rynku pracy. Pamiętacie to? Tak było. Nic takiego się nie stało. Wzrósł udział kobiet na rynku pracy z pięćdziesięciu pięciu, sześciu procent kilka lat temu do ponad sześćdziesięciu procent, sześćdziesiąt dwa procent, sześćdziesiąt trzy procent w ostatnim roku. To wielki sukces. Szanowni, szanowne panie, drodzy uczestnicy tego pięknego spotkania, ponad siedem milionów pań na rynku pracy, siedem i cztery dziesiąte miliona. A więc najwięcej ludzi pracujących w historii Polski w ogóle, siedemnaście milionów ludzi na rynku pracy i największy wskaźnik pracujących także kobiet na rynku pracy. Pamiętam, pewnie większość z Państwa pamięta czterdziestolatka panią Irenę Kwiatkowską, kobietę pracującą, która się żadnej pracy nie bała, a ja myślę, że i mężczyźni się bardzo często różnych prac boją. I wprawdzie dzisiaj już coraz bardziej zanika ten podział na prace typowo kobiece, typowo męskie, dzięki robotyzacji, automatyzacji, informatyzacji, ale nie wiem, czy mężczyźni doskonale sobie radzą z wieloma pracami, chociażby takimi jak, jak przewijanie niemowląt, zmienianie pieluch. No nie wiem. Ja myślę, że jakby tak zapytać wiele pań, to panowie mieliby tutaj dużo do nadrobienia. Tak mi się wydaje coś. I to pokazuje, że to panowie mają naprawdę ogromne, ogromną pracę do wykonania, aby nadążyć za paniami. Że to nie tylko te wskaźniki, o których powiedziałem, także ten na rynku pracy najważniejszy, czyli płace. Jest tak zwany wage gap między kobietami a mężczyznami i w Polsce on cały czas, ta, ta luka, luka płacowa cały czas jest. Na podobnym stanowisku, na takim samym stanowisku kobieta i mężczyzna o podobnym doświadczeniu powinni przecież zarabiać tyle samo. Ale niestety ta luka jest. Na całym świecie, w całej Europie i także w Polsce. Ale znowu tutaj, szanowni państwo, przez ostatnie siedem osiem lat ta luka zmalała z ponad siedem procent do cztery i pół procent. A więc idziemy tutaj także w dobrym kierunku. Jesteśmy w czołówce krajów europejskich, w czołówce krajów O E C D.
A więc jest jeszcze trochę przed nami do wykonania. Nie powinno być tej luki, ona powinna być zero. Wtedy będzie sprawiedliwość społeczna. Ale, ale idziemy w dobrym kierunku. Żeby ją, tę lukę zasypywać, żeby rozwijać przedsiębiorczość kobiet. Uzgodniliśmy także program i chcę o tym tutaj też powiedzieć, dodatkowego miliarda złotych na przedsiębiorczość kobiet. Wydatki na przedsiębiorczość kobiet zwrócą się stukrotnie. Jestem o tym przekonany. To nie tylko koła gospodyń wiejskich, to także panie, które są wyjątkowe, gospodarne w całej Polsce, w miastach. Choćby tutaj widzieliśmy bardzo krótki, ale piękny film, filmik przed chwilą dotyczący przedsiębiorczych kobiet. A więc będziemy ten program wkrótce przedstawiać, jak on będzie funkcjonował w praktyce. Panie, to niesamowite osiągnięcia. O jednym chciałbym dzisiaj powiedzieć, bo niedawno się dowiedziałem, że w tej samej dacie nastąpiło wejście pierwszej Polki, pierwszej kobiety na najwyższy szczyt na świecie, Mount Everest, i w tym samym dniu nastąpił wybór Karola Wojtyły na papieża. szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku Wanda Rutkiewicz zdobyła Mount Everest. I to taki piękny symbol tego, jak naprawdę, jakie wielkie dzieła kobiety potrafią osiągać. Drogie panie, żyjemy w szczególnym czasie, w czasie, kiedy ciężko jest godzić życie rodzinne i karierę zawodową. I bardzo często stałyście przed takim wyborem, ba, szczerze mówiąc, na pewno stoicie przed takim wyborem i dzisiaj. Czy życie rodzinne, czy kariera zawodowa, czy rozwój zawodowy. Moim zadaniem, zadaniem rządu, rządzących, tak jak tutaj też to przed chwilką było pokazane, jest wspieranie kobiet na różnych odcinkach waszego życia prywatnego i zawodowego, po to, żeby można było łączyć te dwie role, żeby to nie musiało być albo, albo, tylko żeby każda kobieta w takiej proporcji, jak sobie życzy, mogła łączyć życie zawodowe z życiem rodzinnym. Jak miałbym układać hierarchię priorytetów mojego rządu, to jest jeden z najważniejszych priorytetów. Z jeden z absolutnie najważniejszych priorytetów. I aby go zrealizować, realizujemy różne programy wsparcia. Nie takie, które teraz ogłaszamy na przyszłość. W ślad za naszymi słowami idą czyny już od wielu, wielu lat. Ja słyszę te różne kpiny dotyczące potańcówek, kowr i innych Mam nadzieję, że zostanę na jakąś zaproszony. Przecież jakimś tam super tancerzem na pewno nie jestem, ale trzeba się oczywiście też bawić, cieszyć z różnych osiągnięć, odetchnąć po pracy. To jest bardzo, bardzo ważne, rzecz jasna. Ale także słyszę te kpiny z mam, które mają dwójkę, trójkę dzieci. Szanowni Państwo, ci wszyscy, którzy nie mają wyobraźni, choćby takiej, na czym polega ciężka praca mamy, kobiety, która wychowuje dziecko, niech naprawdę zamilkną najlepiej. Pójdą po rozum do głowy, nie odzywają się. Pojawiły się takie głosy ostatnio niestety na opozycji. Mogę tylko za nie przeprosić, choć to nie moja opcja, ale, ale przeprosić za nie, bo to kompletne, kompletne bzdury. My doceniliśmy pracę pań, pracę kobiet właśnie poprzez naszą politykę społeczną. To jest przede wszystkim pomoc dla kobiet poprzez emeryturę matczyną, ale nie tylko. Nie chcę wymieniać, poprzez wszystkie, wszystkie programy. Drogie panie, szanowni państwo, myślę, że wielu jest w Polsce również, ale wokół nas w Europie w szczególności takich, którzy stroją się w piórka feminizmu, są różnymi orędownikami kobiet w gębie przynajmniej. Są mocni w gębie, jak to się mówi. Tak i tak powinno być. Ale drogie panie, ja was tylko proszę o jedno. Jak myślicie sobie o tej polityce teraz, na pewno pełnej potknięć, niejednego błędu, to zamknijcie sobie na moment oczy i pomyślcie o tym, jak to drzewiej bywało. I nie tak bardzo dawno temu. siedem, dziesięć lat temu. Jak wtedy, jak wtedy wyglądała polityka wsparcia dla kobiet w życiu zawodowym, w życiu rodzinnym, budowaniu kariery, wejściu na rynek pracy, urlopach macierzyńskich, wsparciu w le- programach lekowych, szczepionkowych, wszystkim tym, czym panie się interesują, czym panie żyją. Bo myślę, że właśnie można podzielić wielu zainteresowanych życiem społecznym, życiem kobiet, pracą kobiet na tych, którzy są feministami mocnymi w gębie i tymi, którzy realnie starają się poprawić życie i realnie starają się poprawić perspektywy zawodowe dla kobiet. Ja myślę, że ja się do takich zaliczam, staram się wszystko zrobić, żeby właśnie do tego doprowadzić i wiele programów, które wprowadziliśmy, mam nadzieję, że o tym świadczą.
Często się mówi, że za sukcesami mężczyzny stoi zawsze jakaś kobieta. To jest oczywista prawda dla mnie, ale ja bym bardzo chciał, żeby za sukcesami kobiet stało jak najwięcej mężczyzn. Ich mężczyzn, ich mężów, ich braci, synów, ojców, żeby, żebyśmy my, panowie, wspierali nasze panie, bo one mają trudniej, one mają ciężej w przebiciu się przez różne szklane sufity. I, i to jest też moje pragnienie, moje życzenie, moja prośba do panów w szczególności, bo jestem przeciwnikiem tej wojny płci, tej wzbudzanej co chwila jakiejś niechęci pomiędzy płciami. Ja myślę, że najlepiej na tym wszyscy wyjdziemy. I kobiety, i mężczyźni, i dzieci, w szczególności dzieci, jeżeli zamiast wojny płci będziemy ze sobą po prostu jak najlepiej, jak najpiękniej współpracować. I tego wszystkim paniom życzę, tego życzę wszystkim wspaniałym Polkom i wspaniałym Polakom. Dziękuję.